Świat sportu jest w żałobie. Piłkarz Diogo Jota zginął w wypadku. Przyczyną była pęknięta opona, ale jak to możliwe w aucie za miliony? To nie jest wada fabryczna, to brutalna fizyka. Opony w takich autach mają ekstremalnie niski profil. Oznacza to mniej powietrza, które amortyzuje uderzenia. Potężna moc i hamowanie generują ogromne ciepło, które osłabia strukturę gumy od wewnątrz. Przy prędkości trzystu kilometrów na godzinę opona obraca się ponad czterdzieści razy na sekundę. Każde, nawet najmniejsze uszkodzenie staje się jak detonator. Osłabiona ciepłem guma przy minimalnej amortyzacji i gigantycznej sile odśrodkowej po prostu eksploduje. To nie jest jeden błąd, to perfekcyjna burza warunków, której opona nie jest w stanie wytrzymać. Dlatego w supersamochodach nawet najdrobniejsza wada opony może być wyrokiem. Teraz już wiesz.